Co jest?
Co jest? Stara nas nie widzi.
Mamy tępe dziecko.
Jezus Maria, tak ją wychowałeś.
A, ja. Czyli co złego to...
Magic Castle. Co tu się dzieje, stary?
O kurde!
I actually thought she'd outgrown
Basen z...
O, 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 o!
Freeze nadchodzę! O, to nie mogę.
Freeze! Czekaj, patrz, jak ja staję na tym, to tobie się to odpala.
Dobra.
Go.
Dobra, to ja idę.
Just find it.
Wiedziałem, wiedziałem, nawet, nawet mnie to nie zdziwiło.
Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra.
Dobra, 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 dobra.
<laughs> Widziałem to.
Dobra, dobra, dobra. Szczur albo pies!
Pies!
Dobra, koń albo lew!
Lew!
Owca albo szczur!
Owca!
<laughs> Czemu drzemy mordę? Krowa!
Nie ma krowy! Żaba była!
No to żaba! Dobra, dobra.
Zawsze mówisz coś albo coś, nagle krowa.
No.
Ja patrzę, nie mam krowy.
Dawaj żabkę, dawaj żabkę.
Okej, dobra.
O, a co rysujemy?
Dobra, walimy, no kutonga walimy, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, yy, zacznij. W. Okej, okay, dobra, czekaj.
Dobra. A co chcesz, na...
No nie no, lewe jaja, no.
od czego zacząć? A dobra, dobra, to le... dawaj w lewo.
Dobra. Prawo. Dobra, góra. Okej, i teraz prawo.
A, od razu jajo lecisz, dobra.
<laughs> Dobra, no taki wiadomo jak ten. I teraz lecimy od lewej. Do, dawaj do góry. Okej.
O, jeszcze, jeszcze!
Takie liczenie to niby gra dla dzieci.
Oj.
Okay.
No.
<laughs> Zostawmy to tak.
<laughs> No, obviously penis.
Ja pierdzielę, obviously.
Ten poziom.
To jest właśnie ten poziom. Dojrzali ludzie, gra dla dzieci.
A dorośli. Nie, no dobra, dobra.
No.
Zagrajmy w coś innego.
Co tam, szmato?
Nie, dobra, nie mogę, no. Moja się już zatrzymała.
Nothing to.
Nie, dobra, nie mogę.
Co?
O Boże, po... Nienawidzę.
Draw by numbers.
Jeden, dwa, no trzy.
A ty, a ty ten. Nie no, to, po, to do, ale ja nie mogę, ty musisz w dół i w górę, ja mogę w lewo, w prawo.
Aha.
O, dobra, dawaj w dół.
Dwa,
Dwa, gdzie jest trzy? A, tam.
trzy, cztery, pięć,
A <laughs> po linii prawo.
sześć, siedem, osiem,
No to...
dziewięć, dziesięć. Gruby do dziesięć.
No idę dziesięć, bo czas leci.
Jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Nie mogę. O.
Dobra, czternaście.
Leciutko. Co to wyjdzie?
Piętnaście.
No, piętnaście, szesnaście w prawo.
Ale zajebiście, przecież.
Siedem.
Czekaj, dwadzieścia, no tak.
Dwa, gdzie jest dwadzieścia? A to...
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy.
dwadzieścia dwa, trzy,
To jakiś dinozaur. dwadzieścia cztery.
cztery,
dwadzieścia sześć.
dwadzieścia pięć, sześć i siedem chyba.
Siedem.
O, <laughs> se popłakałem.
O, ta, bez kitu tak było.
O, to, to.
Będzie bełt?
O, bo fu!
Aaaa! No czad, no. Trzymałem od Krakowa.
Fu, jeszcze to wącha.
No bo nigdy nie wąchałeś?
Obrzydliwy.
We get up there.
E?
Ah, that's easy. We just have to
Jak się zesrasz, to też to wąchasz.
Tak, takie... Ciekawe jak pachnie moje gówno.
O Boże. Dawaj! <laughs> Ne, jazda!
No i to jest C P S-ik!
No! Odpalili się. Dwa zgrzańce.
No, dawaj, faster!
Dawaj szybciej, co ty?
Faster, czat!
Dawaj tam, klikaj tam.
Szybciej!
Nieważne, co tam mijamy.
O mój Boże.
Hey, that, that's Rose's balloon.
Oh, yeah.
Klauny.
Klauny.
That. Why'd you have to buy her that?
Ale że non-suby nawet w grze? Pog.
Now we can't get to the elephant.
O, o.
O! I suby również. <laughs>
Do mordy!
Zabiliśmy klauna. Z Wadowic. Nie, z Koszalina. Jezu, kto był z Wadowic?
To papież był z Wadowic.
A to papież był z Wadowic. Co jest? Nie, nie, on za zero cały czas zostaje. I mi się wydaje, że on musi po prostu tutaj wpaść. Ta. S?
A, jest.
I teraz ręce, ręce.
Teraz, teraz. Ultuj szybko!
Ultuję! Aaaa! S?
Nice, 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 let's go.
Let's go! O! Słonik!
Wiesz, że idziemy po niego go zabić?
No. Zamordować szmatę.
No, zamordować.
Greetings, Your Majesty.
Hello, you don't need to bow. I'm Cutie the elephant, Rose's best friend.
No nie no.
Do you want some cookies?
Nie.
I actually love cookies.
O, gruby, no pewnie.
Cody, you're not allowed to stop happy.
You can tell me what's wrong. That's what friends are for.
No, no, nothing's wrong. <laughs> It's it's great. Everything's like super great.
Well, I can see you're not happy. You need a hug.
I kind of do. <laughs> Oh.
Cody, what are you doing?
Nie zabijajmy słonika!
Kill her.
Kill!
Kill me? Why do you want to kill me?
Oh, no, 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 no. We, we don't want to kill you. We just kind of have to. Uh, just a little bit.
Oh, but I'm Cutie the loving elephant. I love Rose, and Rose loves me. I don't want to die.
No nie no.
But we have no choice. I'm sorry.
No! No!
This is gonna be ugly.
God damn it!
Oh, no!
Gra dla dzieci, przypomnę.
Bez kitu, gra na emocjach. Muszę cię zamordować.
O kurde, do rakiety!
Lejera.
Co?
Oh, no, May, look, she's getting away. Quick, do something.
Teraz!
O.
S?
Najsik.
<laughs>
<laughs> Ojejku.
No nie, no! Czemu tak się musi dziać?
Hurry!
<laughs> I'm stuck, step bro!
<laughs>
We're really sorry for this!
Yeah, we don't like violence.
Ja już. Dobra, dobra.
Naprawdę? Gra dla dzieci, przypomnę.
My leg!
Jezus Maria, co jest?
Wysijmy jej oczy jak y, temu, odkurzaczowi. Nie, no kurde!
Ej, ten... Ten ziomek może być nieźle... A, sorry.
Ten ziomek ma, nie wiem, jakieś niespełnione fantazje o zrobieniu jakiejś Sekiro, ale dali mu, ale szefostwo powiedziało, ma być gra dla dzieci.
Nieźle ma.
On, okej, <laughs> mega lul.
<laughs> Nie ma problemu.
Będzie gra dla dzieci.
O!
O ty kurde.
No nie, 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 no.
Nie no, ale ja nie chcę tego robić, no ja pierdzielę.
Co za mędy, najpierw żuczek, teraz słonik F L Z słonik.
Dlaczego mamy...
Żuczek, małpiszon, teraz to.
I'll need therapy after this.
Oh, yeah.
Maybe we could ask that book.
Are you crazy?
A, książkę.
We need to
O, a.
<laughs> Diable.
see a professional.
No kurde, oj, oj.
Oj, oj, oj. O Boże, nie, no nie
Nie
Jezus Maria, nie!
wierzę.
jestem dzieckiem, a czuję się,
Nie!
Co jest?
jakbyście mi zniszczyli dzieciństwo.
Naprawdę?
I think she's tricking us. Pull me!
Ej, to już jest, to już jest...
No co jest? Ja pierdzielę!
Jezus Maria.
Czy ja mogę?
Co jest?
Nie! No Jezus, myślałem, że jej urywamy trąbę.
Wouldn't it be more fun to play jump rope instead?
Nie mogę tu patrzeć, ja pierdzielę!
Wy psychopaci. Wysysacie oczy, urywacie nogi słonikowi.
Co jest?
Halo, twit, banujcie ich d.
Ej, no oczekiwałem, że ten słoń będzie jakimś badassem i będziemy się walczyć jak w Demon Soulsach. Bo trzeba chodzi o to, że my musimy u niej wzbudzić emocje, żeby się przywrócić do życia. Tylko z jakiegoś powodu wybraliśmy płacz, który nie zadziałał. Ej, ale z tym sło- czyli my po nic tego słonika rozwaliliśmy, czaisz?
Zamordowaliśmy, ta, po nic.
Dobrze wam tak hatfu. Za słonika protoszmatek.
Ty szmato! Aj! No, to mamy, widzowie, mamy, mamy torkozę lokalną.
No ale to jest właśnie ten moment, no.
<laughs> Ty haja. Jak będę musiał słonika drugi raz oglądać. O nie, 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 nie. Ptaki też zabijemy, oczywiście, ale najpierw im powiemy, że obiecamy im super rzeczy.
O.
I że Rose będzie kochała te ptaki. Oni powiedzą, naprawdę? To ciekawe.
<laughs> To jest bardzo interesujące.
Mordujesz każde zwierzę, ogarniasz matmę, czas, musisz już ogarniać zegar w wieku sześciu lat, inaczej nie przejdziesz gry chyba, nie?
<laughs>
Chyba że starego poprosisz o pomoc.
Ale stary też pewnie nie załapy, bo nigdy nie grał w gry.
Bez kitu i powie, co to za jakieś joysticki tutaj?
Zaraz się zżygam, weź to wyłącz.
<laughs> Da, bez kitu.
Ciachaj.
Ciach. Okej. I tutaj mogę coś jeszcze z tym zrobić. Aha.
Ała, no co ty?
A, i to mam se skakać po prostu, bo to jedzie do góry.
No to jest easy. W końcu jakieś levele dla sześciolatków, no.
No, welcome dla gry dla sześciolatków, no.
No właśnie. O, okej, okay, easy.
O, spoko, spoko.
Byczku, urodziłem się w Fall Guys na takim levelu. Chłop coś do mnie mówi. Tu turbiny nawet powietrznej nie ma.
Jezus Maria, żadnych przeszkadzajek.
Naprawdę nic? Serio? W sensie, that's it?
Jezus Maria.
Ojej, cofnęło się.
To jeszcze mamy double jumpa, nie?
Ta, bez kitu.
Jakby pierwszy skok nie wyszedł.
Okej. <laughs>
<laughs> Nie wiesz.
Okej. To wygląda jak platforma na bossa.
Tak wygląda. O!
Oj, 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 ole, okej.
To jest!
Oj, oj, oj. Dobra, gra dla sześciolatków, chłop ci powie.
To. Co teraz? Dobra.
Ciemno, ciemno, ciemno.
Spoko. Dajcie mi mniej miejsca. Mam za dużo.
Dawaj mniej miejsca!
Mniej dawaj.
Co tak dużo, co tak dużo? Jezus, nie wiem gdzie stanąć, tak dużo miejsca jest. Dawaj mniej.
Dobra.
O, o to mi chodziło.
No! Teraz możemy.
Zajebiście. Teraz wiem, na którym stawać.
<laughs>
Dobra, okej, chill. <laughs> Trochę...
Żeby omijać wszystkie, a nie zaliczyć wszystkie.
Aaaa! Okej, teraz wiem.
O co?
Tam, dobra, spoko. <laughs> Powodzenia.
<laughs> Myślałem, że mamy to ominąć. O, czyli pewnie ja dostaję niebieski, ty czerwony.
Aha.
No, klasyczek.
Skąd wiedziałeś, kto zostanie który?
Not how it works.
No bo takie mamy kolory <laughs> przecież.
It always has both poles.
Dobra, strój. Aha. Zabijamy, nie?
Zabijamy od razu.
Zabijamy, mordujemy. A najpierw mu obiecamy coś fajnego.
Wszystkie, całą wioskę i spalimy.
Ta. Spalić wioskę, mega lul.
Oh, there's a pile of snowballs. <laughs> I might throw one or two.
E, szmato. No daj mi wziąć jedną. No daj mi. Co za dziwka.
O!
No dawaj.
O!
O, o, o. O, dziwne, co?
Watch out, here it comes.
Dobra, ja pierdzielę.
Nie dla psa! O!
Myślałeś kiedyś, żeby nie być kupą gówna?
Nie.
Hey, grab onto the side.
Co jest?
Oj! A! Trzymaj się znaku! Trzymaj się znaku!
No nie mogę! Spadam w dół, no! No nie mogę.
No trzymaj się znaku!
No trzymam się, ale ktoś mi ciąży!
No ja się trzymam ciebie!
No.
O, dobra. No i widzisz, jest git. O, teraz ja chyba będę musiał. Nie ciebie. Oho!
Gotowy jestem.
No puść mnie! Jeszcze puść, puść, puść!
Trzymaj się znaku!
Puść! Czekaj, bo muszę... No nie mogę się trzymać!
Trzymaj się zna... No nie mogę. No udaję. Gruby udaje. No nie mogę. No i zjechaliśmy na sam... I co, jesteś dumny z siebie?
Bo się złapałeś, zanim ja się złapałem, ty gruba kupo. Ja muszę do siebie, dobra, nice.
Nice, nice, dobra. W prawo.
W prawo. Lipa!
Ryba płynie.
Lipa!
Ryba! O!
Dobra, żyję, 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 żyję.
Jezus, uważaj! Kręć, kręć! Dobra, git. Aaaa!
Dobra, na ciebie, dobra.
Czat, wam się wszystko z ruchaniem kojarzy. My się tylko tutaj, wiecie, relaksujemy. Dobra?
O, relaks, ruchanie, znowu?
To let's go! <laughs> Robimy to.
O, o czekaj, tam na dół jeszcze można.
Ty, co jest?
Any masaż?
I need to find
Any masaż?
O!
O tak, robakiem po plecach. <laughs>
A tam jeszcze coś na górze jest, czekaj.
O, o, o.
And out.
O, o fu!
Faj, o fu! Eee!
Thank you for the ride again, Spider.
Let's go.
O, dobra.
Czemu dziękujesz pajączkowi? Nie zostawiajmy ich!
<laughs>
Musimy je zamordować przecież jeszcze.
A, zapom- to jest ważny element.
Mega lul. <laughs> Jak ja wyglądam, ja pierdzielę.
Cactus Man
Tak debil.
O.
<laughs>
No, no debil, debil, no debil, idiota! No, co ty udajesz?
Udajesz, Thorek?
To przecież ty nadepnąłeś.
Ty nadepnąłeś.
Nie.
Słychać to!
Szybko!
Fuck!
A! Spokój, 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 spokój.
Spokój! Pauza!
Zrobiłem stopniowo. Tam jest krasnal!
Teraz niech się uspokoi. Krasna!
Onka giga!
Ale se Pago taki kolab. Ewron, początek czy końcówka?
O!
To jest końcówka już gry.
To jest końcówka. To jest final. Jak to jest...
Final boss! Teraz to jest jak, to jest jak z odkurzaczem.
Wiecie, jakie będziemy mieli zakończenie? Albo dobre, albo złe.
Ta, bez kitu.
Albo się pogodzimy z Rose, albo ją zabijemy.
Jezu, żebyśmy zabili Peppa Witch. To jest to czy... Ja pierdzielę.
Yo, Chief, where to, huh?
<laughs>
<laughs> O kur...
O, co jest?
Taksi!
Oh, great.
Taksi!
To give it up.
Czat, spokojnie, zabijemy to dziecko na końcu.
You give up your passion, you will help her voice again.
Aha.
O.
Jezus Maria, nie wiem, dajcie mi jeszcze gówno na głowę.
Cymbał! Co?
Co jest?
Ha!
<laughs>
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Czat, zrobimy teraz gambit królewski, okej?
To już zepsułeś.
Czyli...
<laughs> Już nie ma.
Czyli robisz tak.
<laughs>
Gambit królewski się robi. Dobra. Ja teraz biorę to. Nie, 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 nie biorę właśnie tego. Właśnie czat nie biorę.
Właśnie paradoksalnie nie o to chodzi.
Biorę tu. I tutaj robię. Widzicie czat? Gambit królewski się robi.
Formacja.
Formacja żółw.
Formacja jest zrobiona.
Czat, ja nie wiem, co robię.
Ty mnie... Co jest?
No i co tam, szmato? Okej, chłop mi rozbił mojego pionka.
Yes, that'll do.
I co z tego? Skoro ja teraz biorę konia i wjeżdżam nim tutaj i robię tak nie do zabicia formację, że to jest insane.
To, to, to.
Widzisz to? Jaka formacja? Szach.
Szach.
Szach!
I mat.
Mhm. W tym momencie jesteś walony na sukę.
Trochę tak jest. Jest niebezpiecznie.
Easy.
Przegrałeś.
A co?
<laughs> Na czas!
No nie mogę!
Na czas, ty tempa ruro! Boże, mistrz szachów, Tentacjon.
No nie mogę, no!
Jest i scena.
O, wygląda jak odbyt. Pogląd.
Że N, <laughs> ktoś pytał?
Nie, takie spostrzeżenie bardziej.
Rozumiem. O mój Boże!
O, chyba to jest...
Ja trzymam!
Ja też trzymam.
Wendy Kiss!
Puściłem.
A przepraszam, a kiedy, a kiedy zabijamy córkę? <laughs> No jakby...
O, nie, muszę trzymać, muszę trzymać. Dobra, czekaj.
No, ja puściłem.
Nie, też muszę trzymać.
O, też muszę trzymać.
O, ty, puszczam!
Puszczam! <laughs> O, o, aaa!
<laughs>
Dobra, trzymam, trzymam.
Nie! No, też. O.
<laughs> A może...
O.
Mm.
Mua, mua.
Mm.
Gdzie ta łapa? No co ty?
Ślimaka. No wiesz. Mm. Jak w jakimś Shreku.
No, no.
Ej, bez kitu jak w Shreku. No joke. Gra dziesięć na dziesięć.
No, czterdzieści jeden na dziesięć.
Oby, oby więcej było takich gier w przyszłości. Takich fajnych koopów. Jakże kreatywnych koopów, no nie?
No, nie, no piękna, zarąbista gierka. I same pomysły na, na te, na minigierki, na mechaniki i same modele, cały klimat.
Pepo Clap. Stary, każdy świat był zupełnie inny, nie?
No.
Pomijając jakby otoczkę świata, to też nasze moce, to o co w ogóle chodziło w grze, zawaliste, naprawdę.